Teraz mamy przykłady z ułamkami. Liczba a to jest minus dwie dziewiąte do potęgi ósmej. To sobie może już rozpiszemy, że to będzie dwie dziewiąte po prostu do potęgi ósmej, bo wykładnik jest parzysty i dotyczy też minusa. Następnie minus dwie dziewiąte do jedenastej. Ta liczba będzie ujemna, bo wykładnik jest nieparzysty, i dwie dziewiąte do potęgi piętnastej. No to będą trzy liczby w kolejności rosnącej. B jest jedynie liczbą ujemną, więc będzie najmniejsza. Teraz jak ustawimy C i A? Podstawy mamy takie same. dwie dziewiąte. Wykładnik mamy większy w tej liczbie C, ale dwie dziewiąte jest mniejsze niż jeden. Dlatego one będą rosnąć, te mianowniki, bardziej. Więc dwa do dwie dziewiąte do potęgi piętnastej będzie zdecydowanie mniejsze, ponieważ jest to ułamek, a czym wyższy wykładnik przy tych samych podstawach, tym liczba ta będzie mniejsza, więc będzie kolejność B, następnie C i na końcu literka A.